Dobrego w ciągu dnia, coś miłego, dobrego, fajnego i spojrzy, akurat skupi uwagę na tym, stwierdzi, o, to tak stało i przynosiło szczęście. Nie wiem, skąd taki wniosek wziął, ale przy nerwicy tak jest, nie? To musi tak od dzisiaj stać, bo jak tylko ktoś to przesunie, to będzie nieszczęście. I od tego momentu to musi stać tak, nie? Jeżeli mu się przesunie, od razu pojawia się niepokój nerwicowy i oczekiwanie na najgorsze. I z reguły, jak jest dobry umysł, to potrafi coś tam wykreować, nie? Najczęściej u większości nie, tylko kończy się to w sferze lęków. No i tak działa od biedy, mówiąc, nerwica natręctw. I bardzo często kapłani, ci, ci atlantyccy po prostu, którzy tam siedzą, stosują bardzo podobne metody, tylko one działają z zewnątrz. Ja już odreagowywałem ludzi, którzy na przykład mieli takie przekonanie. Nie mogę tych medytacji robić, bo natychmiast spotyka mnie nieszczęście. Muszę ten temat przepracowywać jakoś inaczej. No tylko jak inaczej? Czasami pewne, pewne tematy, no, no, no może sobie stworzyć tam jakąś własną wersję, ale znowu, zanim on dojdzie to do czego własnymi afirmacjami, zanim coś zrobi, no to medytacją naszą mógłby to przez parę miesięcy przepracowywać, a tak to będzie robił latami po prostu, bo musi do tego dochodzić metodą prób i błędów, nie?
Tak.
I o to chodzi atlantyckim, atlantyckim kapłanom właśnie, żeby się zatrzymał i trochę grzebał w bagnie, jak samochód, który się uwięził i mu koła chodzą w jakimś bagnie, nie?
A jak później tak atakują po medytacjach, to jak się od tego można wybronić po prostu?
No, jeżeli nas atakują, to muszą uderzać w czułe punkty, jakieś słabości.
No. No w czułe. W lęki na przykład.
I tak naprawdę jedynym dobrym sposobem jest to, żeby ciągle podnosić wibracje i powoli likwidować te czułe punkty.
Mhm.
Jeżeli to są lęki, konkretne frus tymi lękami, nie?
Aha, to w ten sposób. Okej. Mhm.
Jeżeli to są jakieś, nie wiem, boisz się, że czegoś stracisz, lęki przed utratą, frus tymi lękami przed utratą.
Tak. Okej.
I tak, tak naprawdę można tych kapłanów wykorzystać, ponieważ pokażą ci najsłabsze strony.
A choroby też ci mogą zsyłać?
Mogą.
No to właśnie.
Mogą je prowokować.
Do czego?
A jak wygląda to, że y,
Mogą prowokować różne dolegliwości w ciele, na przykład dolegliwości upierdliwe i bardzo niepokojące.
A.
I wtedy zamiast znowu się rozwijać, to latasz po lekarzach, robisz różne rzeczy i tak dalej, nie?
No, no, no.
Ale też może mieć coś takiego, że na przykład kojarzysz to, a za dużo medytacji, za dużo sesji, tak? I dlatego jestem chora. Mo mo mogą takie coś kombinować właśnie?
To teoretycznie tak. Tak, mogą zsyłać poczucie przeciążenia.
Takie, no, no właśnie.
Mogą.
No o to chodzi.
Tylko że oczywiście, no jeżeli dużo tego robimy, no to jest trudniej. Ale czasami odreagowywałem takie narzucone przeciążenie u ludzi, którzy naprawdę robią tam jedną afirmację dziennie, sesje mają tam może raz na miesiąc i oni mówią o przeciążeniu.
Mhm.
No to, to ja już wiem, o co chodzi, bo no jak się tym można przeciążyć, nie? W tej sytuacji.
No.
To, to jest ledwie rozgrzewka dla rozwojowicza, nie?
No, no, no.
Hmm.
Ja mam identycznie z kasą. Jak tylko dochodzę do pewnego punktu.
Często, często właśnie mecha-, te atlanckie duchy, yy, przy, znaczy ten, astrale przyczyniają się do wzrostu mechanizmów sabotażu w naszym życiu. Włączają je, zasilają je po prostu, nie?
Mhm.
I wtedy jesteśmy, wtedy zaczyna się jakiś kłopot w danej dziedzinie życia. No i znowu zamiast iść tam dalej, to rozwije, rozwiązujemy ten kłopot. No niby robimy coś pożytecznego, ale trzeba sobie zdać sprawę, że sytuacja mogła zostać sztucznie stworzona, żebyśmy się po prostu zajęli czymś innym. My mamy wrażenie, że coś pożytecznego robimy, a tak naprawdę kręcimy się w kółko.
A jak to odróżnić, że to jest spowodowane właśnie tym?
Ta energia jest bardziej obca wtedy. To wszystko jest takie niby z nas, a nie z nas. Tak to się wyczuwa.
Aha, takie obce po prostu, jakby to nie ja na przykład, tak?
Tak. Tak, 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 tak.
Czyli oprócz podświadomości.
Je-, czekaj, czekaj. Jeżeli idziemy latami do przodu, mamy ten dryg, że piszemy codziennie afirmacje, medytujemy, odreagowywujemy, idzie nam dobrze, niemal jak w klasztornej dyscyplinie, po czym z niewiadomego powodu
No.
No.
nic wielkiego nie wywala, a wszystko nagle rypnie i, i, i nie potrafimy się pozbierać, a nie ma jakichś szczególnych wywałek, które by za tym przemawiały, to jest to prawie pewne, że zaczyna się atak z zewnątrz.
No właśnie. No. Że to jest astral.
Dokładnie.
No ale takie coś objawia się tylko u takich zaawansowanych po wielu latach?
Tak. Ci, którzy zbliżają się do odłączenia od pewnych bardzo ważnych egregorów. Ważnych dla kapłanów oczywiście. Głównie religijnych i wyobrażeniowych, które się z tym wiążą.
No dobra, ja rozumiem, ale mogą się dziać na przykład takie rzeczy z tobą, że jest to nawet na przykład mylne dla tych, co cię odreagowywują, że na przykład nawet oni ci mogą podsunąć coś takiego, tak, że jesteś zmęczona, że masz odpocząć, coś takiego, a tak naprawdę może tak nie być.
Teoretycznie jest to możliwe, chociaż nie spotkałem się z tym.
Aha.
W każdym razie jest możliwe, jest możliwe, żeby te ka- ci kapłani użyli kogoś. No.
No właśnie, no.
Przede wszystkim w ezoteryce zauważyłem, że właśnie ich metodą działania jest taka, jest taka, że na przykład jak się dobiorą do jakiejś osoby, to jest świetna taktyka, dobiorą się do jakiejś osoby, to potem o dziwo pozwalają jej, a nawet bardzo wspierają jej wzrost. Po to, żeby stała się jakimś liderem, mistrzem i tak dalej.
Mhm.
Jak się staje mistrzem, wspierają siłę przebicia tej osoby.
Ta osoba ciągnie za sobą setki osób. No i o to chodzi.
Aha.
Są inicjowani potem właśnie inicjowani w te wszystkie wzorce. No i jak gdyby oni ciągną następnych i tak dalej, i tak dalej. Nie? To jest ten mechanizm takiej piramidy. Bardzo, bardzo, bardzo wyważone i niebezpieczne działanie. Tym bardziej, że jest ten wzrost taki, nie? Bo w pewnym momencie taki lider jest promowany energetycznie przez astrale, więc no wszyscy ludzie pójdą za nim, no kurczę, no sukcesy, aż się patrzy, nie? No to, no to no nic, no wie co mówi, nie? A to wszystko jest po prostu do pewnego momentu. Potem, potem nagle mu się skończy ten wzrost, nie? Bo już nie będzie potrzebny. Bo już będzie na tyle przekonujący dla innych, że, że pójdą za nim, więc po co te astrale mają dalej promować jego wzrost, nie? Już jest niepotrzebny.
Jak mogą się zająć kimś innym. <laughs>
No, dokładnie.
No to jak wygląda takie całkowite odcięcie się od, od takiego egregora?
Od wyobrażeń, myśli.
Trzeba odreagować sobie to po prostu. No, odcinasz się od całego systemu wyobrażeń, całego systemu emocjonalnego i energetycznego, z tym wiążącego ciebie. Oddalasz się od tego.
Związanego z daną religią, tak?
Na przykład religią, bo egregory są różne, nie?
Darku, a powiedz jeszcze taką kwestię, na przykład ludzie, którzy mają właśnie jakąś pozycję, jakąś mają władzę, bo to często chyba jest właśnie połączone z tymi takimi wpływami, yy, czy wspieraniem z tego astrala na
No.
No, politycy.
przykład, jeżeli chodzi o te religi- religijne czy polityczne.
Oczywiście. Oczywi- oczywiście, że tak.
Że to jak najbardziej, bo, bo mi się tak wydaje, że po prostu jest to bardzo często, no ktoś wchodzi w tą rolę dokładnie, którą oni chcą, nie?
No.
Oczywiście, jak najbardziej.
Tak.
Prze- nie wiem, czy wiecie, ale przez nich są bardzo silnie promowane zachowania społeczne. To już jest wyższa szkoła jazdy. W Polsce nie, na przykład jest bardzo zauważalne, nie wiem, czy zauważyliście to, ale, ale jest i to jest promowane właśnie przez astrale, głównie te atlantyckie. Na przykład w Polsce jest takie zachowanie, które można nazwać takim podejściem, że jak coś robię, nie wiem, idę do pracy, żeby żyć, żeby funkcjonować, żeby przeżyć, żeby zapewnić byt rodzinie, no to w określonych sytuacjach to jest takie oczywiste i naturalne, że sumienie chowam do kieszeni. Że wszystkie zachowania z tym związane są oczy... Oszukuję? Nie ma problemu, to wszystko jest usprawiedliwione, to byt rodzinny.
Aha, bo dla rodziny to robię.
Jestem bezwzględny, kłamię, no przecież no muszę rodzinę utrzymać, nie ma problemu, nie?
Mhm.
Takie cwaniactwo jest promowane po prostu.
No, tak, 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 dokładnie. I to jest promowane przez nich, dlaczego, że... Dlaczego? Właśnie zgadnijcie.
Bo się wytwarza znowu od...
Odczłowiecza nas to, oddalamy się od uczuć, od uczuć wyższych typu miłość, radość, szczęście, szacunek, głównych i najbardziej niebezpiecznych dla nich uczuć, które nas Jeżeli mamy je wystarczająco rozwinięte, oderwą nas od każdego egregora, prędzej czy później.
Mhm.
Czyli jak będziemy tą miłość rozwijać w sobie, to też y, będziemy się odpinać od nich.
Tak, promowane jest odczłowieczenie, żeby się oddalić od tych uczuć.
Mhm.
Żeby bycie daleko od tych uczuć wydawało się tak normalne, tak życiowe, tak usprawiedliwione, że no, no ale o co chodzi? Nie ma problemu w ogóle, nie? To wszystko jest, ma swój określony cel. I zauważyłem, że od jakichś piętnastu lat bardzo, bardzo atakują te tematy, nie?
Mhm.
Że, że, że jakby tak uderzają w tych ludzi, nie? Że jest to promowane w różnych społeczeństwach, w różny sposób właśnie, nie? I ludzie się oddalają od uczuć. Ludzie idą za tym, nie?
Ale w tych ludzi to znaczy w których ludzi? No zwykłych ludzi.
No zwykłych ludzi, nie?
No.
No.
No, aniołów też.
Buraków i ziemniaków.
Ale aniołów też.
<laughs> Buraków, ziemniaków.
To, to, by, to by się cały czas dowiedzieli.
Widzę, że gospodarka rolna tu rośnie, tak?
No ale innych ludzi też, tak?
No tak, no i to jest takie, to jest takie silne społeczne zachowanie.
Tak.
Chciałeś coś spytać?
Tak.
No.
Czyli oprócz, dla człowieka, który się rozwija, oprócz podświadomości, która już go sabotuje i męczy i nie wiem, umoż- uniemożliwia mu czasami przejście jakichś etapów, tak, programów.
Programy, które są w podświadomości. No.
Oprócz tego mamy też tych, y, tych właśnie pomagaczy z, powiedzmy, z Atlantydy.
No, hamujących, hamujących.
Co, tak, więc co jest większym wrogiem, albo nie wiem.
No na pewno nie twoja podświadomość.
Znaczy, trudno powiedzieć, co jest większym wrogiem, bo on też musi mieć drogę dojścia do ciebie, a drogę dojścia ma tylko poprzez to, co masz w podświadomości. Jeżeli tam masz dużo lęków, użyje lęki przeciwko tobie, twoje własne. Jeżeli tam masz dużo jakichś sprzeczności, wątpliwości, użyje ich przeciwko tobie. Nie?
A jak od, dobrze, a jak odróżnić, że, że to jest na przykład ym, podświadomość, albo że to działa jakaś siła zewnętrzna?
Wzmocnij je po prostu. To jest kwestia wyczucia już, umiejętności wyczucia. To już trzeba mieć pewną, pe-, pewną empatię, pewną subtelność rozwiniętą.
No ale wydaje mi się, że właśnie, żeby podkreślenie.
Wtedy to rozróżnisz. Tak czy inaczej, czekaj, czekaj, tak czy inaczej, no jeżeli on uderza w słabości, na przykład jeżeli podkręca twoje lęki, zajmij się lękami. Tak czy inaczej trzeba je przepracować.